Czym jest wiara? Wiara jest zwróceniem się całego człowieka ku rzeczywistości, która go przekracza, którą oczywiście potocznie i popularnie ludzie wierzący nazywają Bogiem.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego.
Dla mnie Pan Bóg jest takim królem, moim takim, tak, dla mnie to może być takim jakby drugim tatą, taki, do którego mogę, może jest koło mnie, tylko że ja go nie widzę. Jestem, który jestem, tak się przedstawiam.
Wiara dla mnie to jest rodzaj wiedzy. W czasach, kiedy pisany był Stary Testament w języku aramejskim, wiara to oznaczało to, co byśmy dziś powiedzieli, zawierzenie. Na przełomie tysiącleci, kiedy apostoł Paweł pisze swoje listy, używając greki, wiedza o rzeczach, które nie dają się poznać zmysłami, o rzeczach niewidzialnych, jak on pisze. Prawda? Dla współczesnego człowieka niestety wiara to jest najczęściej po prostu nadzieja.
A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy.
Kiedy rozmawiam o tym, czym jest wiara, to posługuję się często przykładem Abrahama. Abraham w liście do Hebrajczyków jest wymieniony pośród bohaterów wiary. Abraham jest nazwany w Piśmie Świętym przyjacielem Boga. Abraham przedstawiony w pierwszej księdze Mojżeszowej jest jako człowiek, który zawierzył swoje życie, życie swojej rodziny, uwierzył, zaufał Bogu, tak? I odbył daleką wędrówkę. Abraham jest sługą Boga.
Jego potomkowie tę wiarę i tę postawę i tę służbę Abrahama traktowali jako niezwykłą zasługę. Kiedy Pan Jezus wzywał ich do osobistej refleksji, to mówili: Ojca mamy Abrahama. I to miało świadczyć, że oni jakby z definicji zwolnieni są z potrzeby osobistej refleksji, jakby zwolnieni są z potrzeby udzielenia osobistej odpowiedzi na pytanie, czy wierzą, czy ufają temu, kto przychodzi do nich i mówi, że jest wysłannikiem Boga. Oni po prostu powołują się na swojego praojca Abrahama. Nie wystarczy się urodzić tylko, czy to cieleśnie, czy duchowo, jako spadkobierca wiary Abrahama, trzeba wykazać się własną wiarą.
A gdy płynęli, on zasnął. I zerwał się gwałtowny wicher na jeziorze i fale ich zalewały i byli w niebezpieczeństwie. Wtedy przystąpili do niego i zbudzili go, mówiąc: Mistrzu, mistrzu, giniemy. A on obudziwszy się zgromił wiatr i wzburzone fale, a one uspokoiły się i nastała cisza. I rzekł do nich: Gdzież jest wiara wasza? Oni zaś, przestraszywszy się, zdumieli się i mówili jedni do drugich: Któż to jest ten, że nawet wiatrom i wodzie rozkazuje i słuchają go?
Trudno wierzyć. Większość ludzi w naszej kulturze jest przekonana, że nauka jest drogą prowadzącą do prawdy i tylko nauka, i wobec tego do wiary mają stosunek sceptyczny. To jest jeden powód, dla którego trudno wierzyć. Drugi powód jest, chciałoby się powiedzieć, moralny, to znaczy odkąd chrześcijaństwo powstało, to ludzie wierzyli, że Bóg ludziom pomaga. W chrześcijaństwie zwłaszcza istnieje przekonanie, że Bóg jest miłością. Tymczasem w to wielu ludzi w XX wieku zwątpiło, bo miłość, tak jak ją rozumiemy między ludźmi, polega między innymi na tym, że jeżeli jedna osoba kocha drugą osobę, to w jakichś tarapatach pomaga jej. Tymczasem w XX wieku ludzie w tym kręgu kulturowym przeżyli mnóstwo już nie tarapatów, ale straszliwych sytuacji, straszliwych cierpień i wydawało im się, że Bóg nic nie robi, żeby im pomóc, i bardzo wielu ludzi straciło wiarę.
W myśli chrześcijańskiej XX wieku pojawiała się taka koncepcja, która wydaje mi się trafna, że bywa ateizm, który jest ateizmem oczyszczającym. To znaczy, że człowiek buntuje się przeciwko takiemu wizerunkowi Boga i wiary, jaki otrzymał w swoim kościele, od swojej rodziny, i nie tak trudno spostrzec, że ów wizerunek czy postać jest kiepska, kiepskiej próby, że w gruncie rzeczy z prawdziwą, głęboką wiarą niewiele ma wspólnego. Wobec tego tak naprawdę ten ateizm jest wtedy w jakimś sensie zjawiskiem pozytywnym, bo jest odrzuceniem, no już w ostatecznym rachunku bałwochwalstwa, prawda? Czyli wiary, która nie jest wiarą w Boga, udaje wiarę w Boga, a jest wiarą w jakieś byty naszego świata. I to odrzucenie tego jest rzeczą nie tylko stosowną, ale konieczną. Ale jest i druga, no ich więcej jest oczywiście, druga postać ateizmu, radykalnego dość często, który to ateizm przeczy. Przeczy całkowicie i stanowczo istnieniu jakiejkolwiek rzeczywistości poza rzeczywistością materialną, poza rzeczywistością takiego świata. I oczywiście wtedy z punktu widzenia ludzi wierzących być może stosowną reakcją jest współczucie, dlatego że człowiek wierzący czuje jakoś, że ów ateista traci, że on odcina całą wielką połać rzeczywistości.
Taki jest los wszystkich, którzy zapomnieli o Bogu, i tak ginie nadzieja niegodziwego. Jego ufność to babie lato, a jego wiara to pajęczyna. Jeśli się opiera na swoim domu, to ten się nie ostoi. Jeśli się kurczowo go trzyma, to ten nie przetrwa.
Zwątpienie jest częścią wiary. I znowu można posłużyć się materiałem biblijnym. Pamiętam, że kiedy już uczniowie mieli zaproszenie na to ostatnie spotkanie z Panem Jezusem, kiedy przeżyli tak wiele, zakończyła się szkoła i teraz zmartwychwstały Chrystus, czyli znajdują się w sytuacji, w której spotykają się z czymś, co wykracza nasze ziemskie, co przekracza nasze ziemskie doświadczenie. Tak? Zmartwychwstały Chrystus poleca im udać się do Jerozolimy na Górę Oliwną, tam ich spotka i tam będzie z nimi rozmawiał. I czytamy w Ewangelii Mateusza, że przyszli, że spotykają się z Nim i musiało to być tak spektakularnie zaznaczone, iż ewangelista Mateusz czuje potrzebę zaznaczenia wyraźnie, że niektórzy powątpiewali.
Więc w co powątpiewali? Czy powątpiewali w moc Bożą? Czy powątpiewali w to, że widzą przed sobą Zbawiciela, Mistrza, Nauczyciela, z którym przynajmniej 3 lata chodzili? Czy powątpiewali w swoje własne zmysły? Czy powątpiewali w swoje własne doznania? Ale powątpiewali tak mocno, że ewangelista czuje się zobowiązany przekazać to nam. I do dzisiaj to świadectwo jest do przeczytania w Ewangelii Mateusza.
Żeby być chrześcijaninem, czy wystarczy sama wiara? Chyba tak. Chyba tak. My, wierzący, uważamy, że to jest ten główny i najważniejszy sposób. To trzeba zdobyć wiedzę pewną, wiedzę na pewno. Zbliżyć się jak najbardziej do tej pewności, a więc do wiary. Zbawienie przez wiarę przychodzi. Zbawienie, ten ratunek dla nas. Zbawienie w rozumieniu uratowania nas, uratowania przed nicością, przed pustką, przed oderwaniem od Boga.
Mamy wolność wyboru i od nas zależy. Oczywiście, że mogą być sytuacje łatwiejsze i trudniejsze, kiedy człowiek dotknięty nieszczęściami obraża się na Pana Boga i przypisuje Jemu winę za te nieszczęścia i własne cierpienie, no to wtedy i tak zachowuje wolność wyboru, ale ona jest trudniejsza, ten wybór jest trudniejszy i wtedy, przyglądając się losom takiego człowieka, możemy go w jakimś sensie usprawiedliwiać. Wolność otrzymaliśmy. Tu się powołam na Karola Bartha, który kładzie ogromny nacisk na łaskę, na inicjatywę Boga i powiada, twierdzi cały czas, że wszystko zaczyna się z tamtej strony, ze strony Boga, a nie ze strony człowieka. Niemniej tak on tę perspektywę ustawia, że inicjatywa Boga nie oznacza odebrania człowiekowi podmiotowości, nie ubezwłasnowolnia go, bo inicjatywa Boga między innymi oznacza to, że Bóg daje człowiekowi wolność. Wątpienie jest, wbrew pozorom, integralną częścią wiary. Niektórym ludziom się oczywiście wydaje, że jest to rzecz rozłączna, że albo się wierzy, albo się wątpi. A nie może być to złączone jedno z drugim. Tymczasem w moim przekonaniu, nie tylko moim, ja tego nie wymyśliłem, wątpienie jest częścią wiary.
Tak jak grzech. Grzech, który objawia się, powiedzmy, czynieniem zła, jest w każdym człowieku zakorzeniony. Nawet w człowieku, który jest chrześcijaninem, wierzącym i kroczy drogą wiodącą w ostatecznym rachunku do zbawienia. I tak ten grzech jest, więc człowiek wierzący, chrześcijanin z grzechem w taki czy inny sposób walczy. Chrześcijanami nie jesteśmy raz na zawsze. Chrześcijanami się stajemy codziennie, być może nawet w każdej godzinie, między innymi przez to, że zmagamy się z niewiarą, zmagamy się z wątpieniem, które jest naturalne. I oczywiście, jeżeli to wątpienie nas pokona, jeżeli weźmie górę nad naszą wiarą, to wtedy możemy wiarę utracić. Ale może też być i bywa i jest często odwrotnie, że wiara bierze górę nad wątpieniem.
Na ostatek, bracia, módlcie się za nas, aby słowo Pańskie krzewiło się i rozsławiało wszędzie, podobnie jak u was. I abyśmy byli wybawieni od ludzi przewrotnych i złych, albowiem wiara nie jest rzeczą wszystkich.
Kiedy myślę o tym, w jaki sposób Pan Bóg budzi wiarę w sercu człowieka, bo jestem przekonany, że to tak jest, że to jest taki proces. Bóg zaprasza nas. I mogę to na przykład zilustrować sceną spotkania Jezusa z kobietą z Syrofenicji. Tak? Kobieta pochodząca z innego narodu, innej kultury, najprawdopodobniej, na pewno innej religii, tak? Kobieta, która tylko słyszy o tym cudzoziemcu, który na chwilę wyszedł z terenu zamieszkałego przez etnicznie rdzennych Żydów i który przyszedł do jej wioski. I oto w jakiś sposób, dowiedziawszy się, jaką mocą dysponuje, przychodzi i prosi go o pomoc dla swojego dziecka. I nawet wtedy, gdy dowiaduje się, że ta pomoc i ta moc Syna Bożego jest skierowana przede wszystkim do jego pobratymców, to nawet wtedy mówi, że nawet cząstka tej mocy, nawet cząstka tej pomocy, nawet cząstka tej łaskawości Syna Bożego jej może wystarczyć. Bo przecież jeśli On jest naprawdę tym, kim jest, no to Wszystko, czego ona potrzebuje, to tylko łaskawego skinienia głową albo może wypowiedzenia jednego słowa. I Jezus ją nagradza. Jezus jej mówi tak, twoja wiara, tak idź, twoja wiara ci pomoże, będzie uzdrowiona twoja córka.
Chwalimy Boga, bo stworzył ziemię, stworzył nas, poświęcił się dla nas.
Czasami trudno jest wierzyć w Boga, bo nie widać Go, nie słychać, ale Bóg istnieje.
Wątpić to znaczy nie być pewnym tego, że na przykład myślisz coś, ale myślisz też coś innego.
Wiara to jest coś, co dostajemy w łasce od Pana Boga.
Jeżeli zaszczepimy tę wiarę, zaszczepimy bezwzględne zaufanie Bogu, to mimo różnych trudnych sytuacji, naprawdę tragicznych, wiemy, do kogo się zwrócić, wiemy, kogo prosić o pomoc i komu dziękować.
Możemy pokazać dzieciom przykład naszej wiary i przykład wiary różnych zwyczajnych ludzi, o których czytamy w Nowym i Starym Testamencie, ale nauczyć wiary chyba nie możemy. Możemy im tylko pokazać, jeśli oni to poczują albo gdzieś tam w ich sercu się coś poruszy, to tak, ale to jakby no nie bardzo od nas zależy.
Apostoł Paweł mówi, że <clears throat> wiara jest ze słuchania. Zachęca do tego, byśmy zdobywali się na akty wiary. Mówi, jeśli w sercu uwierzysz, a ustami wyznasz, że Jezus jest Panem, będziesz zbawiony. Prawda? Ale potem pyta się, no tak, ale jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli, jak mają usłyszeć, jeśli nie ma tego, kto jest posłany? I wreszcie cytuję proroka Izajasza, który woła: Panie, kto uwierzył naszemu zwiastowaniu? A więc na każdym z tych etapów są jakieś okoliczności, które mogą albo budzenie wiary, albo doświadczenie wiary, albo pogłębianie wiary, albo dzielenie się wiarą, mogą w jakiś sposób zakłócić, mogą przeszkodzić, albo może nawet udaremnić, nie wiem, czy tak, ale istnieje taka możliwość. Myślę, że człowiek musi wykazać się po prostu gotowością.
Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkim, przez wszystkich i we wszystkich. A każdemu z nas dana została łaska według miary daru Chrystusowego.